Przełęcz albo już lepiej wąwóz życia. Człowieka nie da się pokonać bez Boga i bez Niego samego. Nie można zrozumieć Go bez Chrystusa, który człowieka postawił w centrum swego nauczania, a Jego krzyż zaświadcza o tym, że nie można człowieka zniszczyć. Tak wysoko sięga chwała Boga. W moim przypadku nie mogłem uratować człowieka. Ten wyrzut sobie stawiam, jako że miałem wolę go uratować przed sobą samym. Życie mi sprzyjało, wymagałem od siebie, jakkolwiek pozostałem słabym mężczyzną do końca. Wyobraźcie sobie, chłopiec szedł bez butów do miasta. W ciemną noc stąpał po głębokim śniegu. Na rogatkach miasta spotkał kobietę, która pokazała mu odrzwia kamienicy, że tam znajdzie gospodarza. To ważna dla mnie piosenka, którą wylansowała Nana Mouskouri Greczynka. Ostatnie słowa tej pieśni są następujące. Dałeś mu imię i życie, daj mu teraz dom. Ale do trzech razy sztuka. Jak najwcześniej trzeba wybrać życie poza inteligencją. Nawet dwa razy zwycięstwo nie wystarczy. Mama przegrała sprawę o alimenty z ojcem, który przecież mnie kochał, a potem ja też przegrałem sprawę o godne życie z kościołem, bo nie miałem pieniędzy, już nie tendencyjnego życia i w ogóle byłem słabym człowiekiem. Wyobraźcie sobie, ogłoszono konkurs na najlepszy dialog filmowy wszechczasów. Sanchez z Aragońskiego domu i Kolumb są już u wrót Ameryki, Miami, San Salvador, na tej wysokości. Kolumb, co tam widzisz? A wcześniej Sanchez mówił, jesteś marzycielem. Widzę chmury, kościoły, katedry, cywilizacje, iglice wznoszące się ku niebu. W odpowiedzi Kolumb, to wszystko zostało stworzone, zbudowane przez ludzi takich jak ja, nie ty, nie takich jak ty. Wyobraźnia nie objęła jeszcze wszystkich naszych marzeń i nawet nie marzyliśmy jeszcze o tym, co mogłoby być. Potrzebujemy tylko więcej naszych modlitw na przyszłość. W naszych trudnych czasach, kiedy toczą się wciąż wojny, wydaje się, że właśnie takie krainy jak Francja czy Szwajcaria mogą obronić ludzkiego ducha do jego najszczęśliwszego końca. Nie przechodźmy górskich przełęczy, albo lepiej nie podziwiajmy pięknych wąwozów bez echa i naszej najbardziej ludzkiej odpowiedzi na znaki czasów, w których przyszło nam żyć. W moim przypadku nazywa się to przepustką, albo lepiej jeszcze gardłem życia. Potrzebujemy Brata naszego Boga. Jeśli nie jesteśmy w stanie obcować z Nim we własnej rodzinie, to wnoszę, że moglibyśmy znaleźć Go w rodzinie Bożej, jaką jest Kościół. I do tej łaski każdy człowiek przez całe długie życie może zawsze pretendować, wręcz zgłaszać pretensje do wąwozu życia. A do trzeciej i ostatniej, trzeciej, ostatniej szansy potrzebujemy nie tylko ziomków i obywateli ziemi, która nas zrodziła, lecz także braci i sióstr Kościoła, którzy żyją powiedzmy we Francji, Szwajcarii, ale również pod każdą długością i szerokością geograficzną ludzkiego globu. Nie bądźcie sobie nic dłużni poza wzajemną miłością. Trzeba Szwajcarii ludzkiego ducha bronić za wszelką cenę. Tutaj jeszcze wspomnę, że kiedyś napisałem sztukę pod tytułem Szkatułka i tiara o dziełach i życiu świętego Kacpra de Buffalo, której czytelników nie poznałem. A marzę iść i popracować na parafii jeszcze, jakkolwiek nie posiadam chyba już szans i takich szans nie posiada mój arcybiskup. Jestem zgubiony, stracony, powiedziałbym, i pozostaję na przegranej pozycji. W życiu mam jeszcze jedno pragnienie, godnie umrzeć i pójść do domu Ojca. To dlatego już tu jestem w Chamonix Mont Blanc po raz drugi. Pokocham wolność. Wdzięczny za modlitwę, ksiądz Stanisław Barszczak, wasz brat.